Paris, London, LA, Chicago, Tokyo, Baghdad, New York. Hear the global DJs, Moscow, Memphis, Cape Town, Dallas, Amsterdam, Boston, Berlin.
Który raz na pokładzie PKS-u?
Drugi, tak.
Pierwszy.
Właściwie to znaczy?
No, bo pierwszy występ, znaczy pierwsze pojawienie się na PKS-ie jakby spowodowało to, że zostaliśmy wykluczeni.
O, dlaczego?
O, no właśnie. Bo nie dogadaliśmy się.
Coś bliżej?
Ja z Michałem się nie dogadałem, nie?
Aha, wy się nie dogadaliście, tak?
Nie, nie zupełnie. Tam z różnych przyczyn nie mogliśmy zostać na finałowy dzień i jakoś tak gdzieś ta informacja utkwiła i jury o tym nie wiedziało w trakcie konkursu, na który przyjechaliśmy z racji, że byliśmy, prawda, w programie i tak dalej.
Ale już wystąpiliście, tak? W tym konkursie.
Wystąpiliśmy w konkursie, wystąpiliśmy tylko poza konkursem.
Aha. Podróż takim PKS-em, jak którym podróżujemy do niedzieli, to sama przyjemność, a podróże takie związane z występami kabaretowymi, to też taka sielanka zawsze, czy bywają męczące?
Jakbyśmy PKS-em podróżowali, to by były emocje, a tak to swoim prywatnym samochodem, no to łączy się to ze zmęczeniem, z dużą ilością kawy, której nie piję.
To jak się wspomagasz?
No, to już moje <laughs> prywatne sprawy.
Aha, drażliwy temat.
Najbardziej to pamiętamy długie podróże niż dziwne, to raczej w tą stronę.
Mhm.
Nie wiem, typu Gdańsk-Karpacz zimą, 17 godzin w samochodzie, także to bardziej takie rzeczy się niestety pamięta.
Czyli żadnych przygód takich traumatycznych?
Na szczęście nie, żyjemy.
Nie no, wydaje mi się, że chyba lepiej nie mieć jakichś super przygód, no. <laughs> Bo jakbyśmy mieli, to mogłoby nas już tutaj nie być, no nie?
Jako Dabz pierwszy. Tak. Chociaż zdarzy... O, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Albo nawet jeszcze więcej. O, bywają męczące, zwłaszcza jak kanar się zjawi w PKS-ie. To kurczę, to wtedy jest przekichana sprawa. Bilety trzeba kasować, no to niezbyt fajne, wolałoby się bez biletów, no to wszyscy wiedzą, o co chodzi. Samochód nam odpalił. Kurczę, byliśmy tak zaskoczeni, tak, dokładnie. Także w ogóle przyjechaliśmy, to już jest duży ten przez właśnie samochód, to nas zaskoczył bardzo.
Jako stand-up jestem pierwszy raz. Miałem być rok temu, nie dojechałem.
No, nieładnie.
Chory byłem. Tak, ale raz byliśmy z kabaretem Klakier tutaj.
I jak wam poszło?
Bardzo fajnie. A możemy zmienić pytanie?
Dobrze.
Dzisiaj miałem fajną podróż. Naprawdę jechałem pociągiem, cieplej było na dworze. Na dwór ludzie wychodzili się ogrzewać. Bajerka, bajerka, ale punktualnie.
O, coś nowego.
Też byłem zdziwiony, nawet maszynista się zaskoczył. No.
Podróż była bardzo fajna. Mieliśmy pociąg rano po 5. Przyjechaliśmy na miejsce do Warszawy o godzinie, tak z Zielonej Góry, o godzinie 10:20. Podróż minęła szybko, bezpośredni pociąg, tak więc super. Chyba nie. Chyba nie, chyba do tej pory dosyć szczęśliwie udało nam się docierać na miejsce i z powrotem.
No nie zdarzyły się żadne awarie, ani tam wypadki, stłuczki, także na razie mamy 100% skuteczności.
My pierwszy, on drugi.
Ja byłem tutaj z innym kabaretem rok temu. Fajnie, nic nie dostaliśmy.
Ale było fajnie.
Tak, naprawdę bardzo lubię tu przyjeżdżać. To jest świetna impreza, świetna organizacja. Nie mówię tego dlatego, że tutaj chodzi organizator jeden z... ale po prostu naprawdę jest super.
Czyli polecasz, tak? Wszystkim kabaretom PKS.
Polecam.
Nie, to jest zawsze przyjemność. To jest zawsze przyjemność, to się tworzy nowe historii. O właśnie, zależy z kim, tak, zależy z kim się podróżuje. I czym się podróżuje, bo wiadomo, jak się podróżuje PKP, to trochę dłużej, jak PKS-em to różnie.
A jak w 5 osób z gitarą i rekwizytami w Seicento, to już w ogóle niezapomniane wrażenia.
No. No.
A dzisiaj jak się jechało? Bo jesteście z Białegostoku, prawda?
Tak, ale z Białegostoku to my wczoraj przyjechaliśmy i się jechało bardzo fajnie. Nie wiem czemu, ale fajnie było.
Może kryptoreklamę zrobimy.
Nie, nie zrobimy kryptoreklamy, nie.
W każdym razie jechaliśmy PKS-em.
Ale przyjechaliśmy za 5 zł z Białegostoku do Warszawy, także.
No. No i mamy zamiar wrócić <laughs> też za piątaka. No, chyba że coś ugramy, to weźmiemy taksę. <laughs> Nie, my chyba nie mieliśmy jakiejś takiej strasznej przygody, co? Ale numer miał.
Nie wiem, no, wracasz, to jest trauma moja po prostu ta podróż do... Dokąd my jechaliśmy? Do Okuninki. Wiesz, gdzie jest Okuninka? Jest za Włodawą. Z Białegostoku to jest spory kawałek, chyba tam się jedzie z 5 godzin.
260 km, coś koło tego.
Tak, no i jechaliśmy właśnie 5 osób w tym Seicento, kurczę i...
O, właśnie, o tak, wygraliśmy w Okunince telewizor, bo zajęliśmy pierwsze miejsce.
O!
Tak, to wytnijcie.
To wytnijcie. To będzie historia.
Ale kurna mać, no i wygraliśmy telewizor, w ogóle nie byliśmy przygotowani na to, że my cokolwiek tam wygramy, a co dopiero telewizor 32 cale Full HD! <laughs> Nie, no i był problem, bo trzeba było go gdzieś załadować. <laughs> Bagażnik był mały, a rekwizytów sporo. No a jechaliśmy w czwórkę, także no był problem, ale dojechaliśmy. Jak nas...
Telewizor też dojechał, tak.
Tak, policja nas zatrzymuje, panowie, co panowie tam wiozą? A my telewizor! <laughs> I tak to wyglądało, a także nie wiem, wesoło, wesoło było. Ciężko, ale wesoło, fajnie.
Z przygodami. Jak wracaliśmy...
Jak ze Ściborem wracaliście z Lidzbarka chyba, co?
Tak, jak wracaliśmy z Ełku, to jeden pan złapał się z tyłu pociągu i pociąg się zatrzymał, żeby ściągnąć pana.
Ale w Lidzbarku z Lidzbarka w sumie były też fajne pip-stopy, co?
Tak. Poważnie, poważnie.
Co pół godziny.
Pipstopy? No fajne były. Fajne były.
Nie, kierowca miał postoje na sen po prostu.
A nic, To pół godziny. Imienia i nazwiska kierowcy nie ujawnimy, niestety.
Ale pozdrawiamy. Ja co prawda nie jechałem, ale...
Ale pozdrawiamy. Ja jechałem, także fajnie.
To zależy, czy Beata śpi, czy nie śpi.
I czy jem, czy nie jem.
Czy w zasadzie zawsze śpi i zawsze je, także jakby nie ma wyboru za bardzo.
Nie męczą was podróże?
Męczą. Ale są przyjemne.
No Rafała na pewno, bo prowadzi. Nie da nikomu innemu.
Dlaczego?
Nie no, ja chętnie daję, jeśli już jestem tak zmęczony strasznie i już jest taka przekroczona granica zmęczenia, to wtedy bardzo chętnie. Aczkolwiek bardzo lubię spędzać czas za kierownicą.
Mam jeszcze jedną boską historię. Jechaliśmy na występ chyba do Zielonej Góry, jechaliśmy wtedy na festiwal już nieistniejący zresztą, a przynajmniej nie było w tym roku festiwalu. Jest taki najlepszy festiwal w historii, nie powiem nazwy, bo każdy fan kabaretu wie, jaka jest nazwa tego festiwalu. Jechaliśmy tam na ten festiwal, jechaliśmy autostradą i za Wrocławiem na autostradzie, słowo daję, no mam tutaj świadków.
Tak, ja dorzucę, że byliśmy pomiędzy dwoma zjazdami i do każdego zjazdu w dwie strony było po 20 km.
Tak, no nie, może powiedzmy, że 20 km było różnicy między jednym zjazdem i drugim na autostradzie i w połowie drogi, czyli jakieś 10 km od każdego zjazdu, jechała autostradą, normalnie nitką autostrady w tą stronę, w którą jechaliśmy my, jechała kobieta na rowerze, miała na oko co najmniej 60 lat i po obu stronach kierownicy miała takie siatki. No to przepraszam za kryptoreklamę, ale jedna była z Biedronki, druga była z Tesco. I pedałowała, no nie wiem, może miała z 20 na godzinę.
Ale tak
No naprawdę, chcielibyśmy to nakręcić i wrzucić wam na portal.
Jeszcze mam tak.
ale no, nie dało się Po prostu nawet włączyć kamery, no bo my śmignęliśmy, a ona
Całkiem.
Jesteśmy już piąty raz na PKS-ie. Jesteśmy, tak, weterani tak zresztą o nas piszą.
Co roku, nie wiem. Jeździmy, jeździmy i jeździmy. Ale PKS jest fajny. No podoba mi się, no jest fajnie, jest organizacja bardzo dobra, jest jedzonko, jest spanko, jest autobus taki, autobus czerwony, ale niebieski jest.
Dużo dziewczyn jeżdżący. No. Ale Dobrze zorganizowany przegląd, naprawdę świetny, najlepszy chyba w Polsce, dlatego jesteśmy tu zawsze, co roku prawie, że taką mieliśmy jedną dziurę w 2008, taka zapaść, ale tak to jeździmy co roku.
Nie wiem, dlaczego śpiewałem czerwony. A ja chciałem powiedzieć, że mamy dobry humor, bo jeszcze nie mieliśmy występu.
Tak, zawsze mamy tak, że dobrze, że robisz przed występem wywiad, bo po występie to jesteśmy totalnie depresja i tak dalej, zdołowanie, a teraz to elegancko, możemy się pośmiać fajnie.
<laughs> No. Znaczy to tak jest, że jak się da wszystko spakować do Hondy Civic, nie ma bagażnika, bo tam jest butla z gazem, a my musimy wziąć torbę, dwa garnitury, wieszak z marynarkami, zastawkę, keyboarda, czasem jeszcze gitarę, mini dysk, trzy komputery, dwie nasze prywatne torby, plus akustyka to trzecia.
Do Hondy Civic, <laughs> która nie ma bagażnika, bo tam jest butla z gazem. Gitarę.
Trzy laptopy.
Tam.
I stacjonarny. <laughs>
Nie, no bierzemy dzisiaj, ale teraz mamy.
Co jeszcze mamy wziąć?
Twoją żonę czasem.
Jeszcze moja żona się nie zmieściła dzisiaj właśnie.
<laughs> A nie, to już się teraz nie mieści. Jechaliśmy na fermenty 2 tygodnie temu, czy 3.
Głośna była.
To była bardzo głośna podróż, ponieważ urwał się tłumik. <laughs> I na całe
I mieliśmy nagle z silnika 1 ile? 4?
3.
Czy 1.3 zrobił się 3.0.
Tak. Cała Bielsko-Biała słyszała, jak jedziemy.
Takie wejście z hukiem mieliście.
Po głosie przynajmniej.
No, całkiem tak.
San Francisco.
I super autobusy, także warunki są super. No pewnie.
Metrem pierwszy raz jechałem dzisiaj w życiu.
Klimatyzacja.
Jak było?
Normalnie.
Można zaczepić ciekawych ludzi w pociągu.
Jak w tramwaju, tylko inaczej.